Cześć wszystkim, tu Klaudia. Dziś porozmawiamy o tym, jak tworzyć treści, które przyciągną Waszych klientów. Tworzenie angażujących treści to kluczowy element strategii marketingowej każdej firmy. Dobrze napisane i atrakcyjne wizualnie treści mogą przyciągnąć uwagę potencjalnych klientów, zwiększyć ich zaangażowanie i finalnie doprowadzić do sprzedaży. Dzisiaj omówię najważniejsze kroki, które pomogą Wam w tworzeniu takich treści. Pierwszym krokiem jest zrozumienie swojej grupy docelowej. Zadajcie sobie pytania, kim są Wasi klienci, jakie mają potrzeby, problemy i zainteresowania. Im lepiej ich zrozumiecie, tym łatwiej będzie Wam tworzyć treści, które do nich przemówią. Korzystajcie z ankiet, badań rynku i analizy danych, aby poznać swoich klientów jak najlepiej. Twórzcie treści, które dostarczają wartości i są merytoryczne. Wasi klienci szukają rozwiązań swoich problemów. Pokażcie im, że jesteście ekspertem w swojej dziedzinie. Porady, tutoriale, case studies to tylko kilka przykładów treści, które mogą zainteresować Waszych klientów. Jeśli ten materiał Ci się podoba, kliknij like i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Korzystajcie z różnych form treści: teksty, zdjęcia, wideo, infografiki. Różnorodność sprawia, że Wasze treści są bardziej atrakcyjne i mogą przyciągnąć większą uwagę. Pamiętajcie, że różni ludzie preferują różne formy przekazu. Dostosujcie się do tego. Optymalizacja treści pod kątem S E O to kolejny ważny krok. Dzięki temu Wasze treści będą lepiej widoczne w wyszukiwarkach. Pamiętajcie o słowach kluczowych, metaopisach i linkach wewnętrznych. To pomoże w lepszym pozycjonowaniu Waszych treści. Więcej o S E O i o odpowiednim doborze słów kluczowych opowiadałam w poprzednich odcinkach. Zostawię Wam linki w opisie. Ostatnim krokiem jest regularna analiza i poprawa Waszych treści. Sprawdzajcie, które treści działają najlepiej i wprowadzajcie na bieżąco potrzebne zmiany. Korzystajcie z narzędzi takich jak Google Analytics, zbierajcie feedback od klientów i przeprowadzajcie testy A B, aby stale ulepszać swoje treści. Podsumowując, tworzenie skutecznych treści to proces, który wymaga zrozumienia swojej grupy docelowej, dostarczania wartościowych informacji, korzystania z różnych form treści, optymalizacji pod kątem S E O i regularnej analizy oraz poprawy. Jeśli będziecie trzymać się tych kroków, z pewnością przyciągniecie więcej klientów do swojej firmy. Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie pytania, napiszcie je w komentarzach poniżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.